To jedna z tych walk, gdzie nie ma faworyta. Powiedziałbym, nie ma zdecydowanego faworyta, bo dla jednych faworytem jest Adamek, lepszy pięściarz, szybszy, mający za sobą więcej sukcesów, ale w niższych kategoriach. Z drugiej strony typowy ciężki, czyli Chris Arreola, pięściarz, który potrafi mocno uderzyć i tego faktycznie, szczególnie w pierwszych rundach, trzeba się będzie obawiać. Myślę tutaj o Adamku. Problemem może być brak konsekwencji taktycznej Adamka. Tego się trochę ja osobiście boję, ponieważ Adamek, kiedy miał w narożniku Andrzeja Gmitruka, był jakby zmuszany do tej konsekwencji. Andrzej potrafił wymusić, bo trzeba było nieraz po prostu wymuszać, nawet nieraz ostrym słowem. Przecież tak było czy w walce z Cunninghamem, czy tak było w walce z Banksem, bo Tomek ma takie ciągoty, że tak nieładnie powiem, do tego, aby oddać, aby odpowiedzieć ciosem na cios. A to nie zawsze popłaca. I na pewno nie będzie popłacać, przynajmniej w pierwszej fazie w pojedynku z Arreolą, który czeka na takie sytuacje, wymusza je. Jest zawodnikiem, który bije jak na kategorię ciężką, często zadaje dużo ciosów, powtarza akcję, ma taką popisową akcję podbródkowy, prawy krzyżowy, prawy sierpowy, czy też prosty. Bije i bije mocno, to jest istotne. Sam potrafi przyjąć dużo, jeżeli wytrzymał tyle rund w walce z takim mocarzem jak Witalij Kliczko, jednocześnie będąc bezbronny w pewnych sytuacjach, a więc musiał to przyjmować, to świadczy o tym, że cios na pewno w pierwszej fazie Adamka nie zrobił na nim wielkiego wrażenia. Poza oczywiście jakimś tam przypadkowym, czystym ciosem na czubek brody. A więc ta konsekwencja, do czego wracam, taktyczna będzie szalenie istotna. Nie wiem, co wymyślą dwaj bardzo doświadczeni fachowcy, jakimi są i Roger Bloodworth, i Ronnie Shields. Obaj pracowali przecież z George'em Bentonem wspólnie wiele, wiele lat, z Evanderem Holyfieldem. Pracowali też z Andrzejem Gołotą. Różnie to wyglądało, ale za tych czasów pamiętam, Andrzej stoczył kilka naprawdę dobrych walk i zawsze powtarzał, jak z nim rozmawiałem, że Roger Bloodworth to dobry rzemieślnik, dobry fachowiec, sporo, sporo go nauczył. Zobaczymy tylko, że w takim wieku, jakim jest Tomasz Adamek, 33, prawie 34, nie można za dużo zmieniać, bo wtedy można po prostu wszystko zepsuć. Adamek, z tego, co mówił, kiedy rozmawiałem z nim podczas przygotowań w Houston w Teksasie, twierdził, że te zmiany są kosmetyczne, dotyczą przede wszystkim obrony, poruszania się w ringu. Mam nadzieję, bo oby nie decydująco nie wpływały na taktykę. Gmitruk był ostrożny. Chwilami powiedziałem nawet, że był zbyt ostrożny w prowadzeniu Adamka. W ogóle w całym prowadzeniu, od początku kariery zawodowej, również w prowadzeniu podczas walki. On wolał dopiero rzucać się na ofiarę, kiedy ta już jest mocno zmęczona. Natomiast amerykańscy trenerzy mają coś takiego, to wynika oczywiście z całej tradycji historii boksu amerykańskiego, że oni lubią wojny bokserskie i jeżeli ktoś chce, to oni mu w tym nie przeszkadzają, specjalnie go nie trzymają na smyczy, tak to nieładnie określę. A więc tych elementów się boję, bo Adamek jest na pewno lepszy boksersko od Arreoli i jest słabszy fizycznie od Arreola, więc Jakby taktyka narzuca się sama, a resztę pokaże ring, bo często mamy taką, a nie inną wizję walki, a później okazuje się, że kiedy pięściarze wchodzą do ringu, wszystko wygląda zupełnie inaczej. Ostatnia walka Martineza z Pawlikiem pokazała, że wielki killer, jakim jest Pawlik, może być zupełnie bezbronny, szczególnie w końcowej fazie, kiedy ktoś tak mądrze i konsekwentnie taktycznie poprowadzi cały pojedynek jak Martinez. A więc ja wierzę, że Adamek będzie w tym pojedynku takim Martinezem, a Arreola takim Kelly Pawlikiem.